Cześć, tutaj thesweetlps. Ojej, sorki, tak z przyzwyczajenia, tak zawsze mówię hej, tutaj thesweetlps i tak... <laughs> Sorry. Okej, a więc jak już się przywitaliśmy, to pokażę wam, co dzisiaj sobie zrobiłam. A co muszę sobie zrobić? Muszę sobie zrobić nowe paznokcie, bo mi się zdarły, byłem dzisiaj na plaży. I mam filmik z plaży, to zaraz wam go wstawię. Okej, to zaraz wam pokażę, co sobie zrobiłam. To będzie to takie fajne, fajne, fajne. Zrobiłam sobie tatuaż róże. Henny, tak, henny. Nie no, fajny był. Tak, tatuaż henny różem, który mi już trochę odpada. Właśnie, bo y, wiecie chyba, jak to sobie robisz taki tatuaż, to wiesz, że trzeba czekać. Jeżeli to wyschnie, to potem samo odpada i potem to już zostaje taka pofarbowana skóra i nawet to się zmyła, się zmyła, y, zostaje na przykład na dwa tygodnie lub na tydzień i tak dalej. Pokażę wam! Okej, a więc zrobiłam sobie taki y, tatuaż różem. Jak już widać, zostały, znaczy no, odpadło mi trochę. Byłam na mieście i trochę sobie zdrapałam przez przypadek. Myślę, że fajnie wyszedł, warto było tak sobie zrobić. Na pewno spostrzegać zaczęli tutaj taką buźkę. <laughs> Uśmiecha się do nas. No właśnie, skóra mi się już pofarbowała. Teraz to będzie mi odpadać. No. A i tak jeszcze informacja, bardzo was przepraszam. No niestety, już jutro jedziemy. Wracamy do domu. I już nie kręcimy drugiego odcinka Follow the Summer, a mam już pierwszy odcinek. Już czeka na was. I czekamy na dwadzieścia łapek w górę. Sad face. Chociaż nie można się smucić, bo potrzeby zawsze mają uśmiechniętą pysz... Mordę. Mordę, tak. Pyszczek lub mordę. To jest takie złe. Smutne, a nie słodkie. Kurde, co ja mam z tym językiem? Język mi kolejny raz opada. I mogę wam pokazać ten domek, który zrobiłam bez sensu. Nawaliłam tak, że po prostu ten domek jest okropny i po nie, nie wiem nawet po co wam chcę go pokazać, ale po prostu chcę. <gasps> Nawalony! Łóżko Brandona, łóżko Spike'a i drugiego Spike'a, łóżko Logana, łóżko Huntera i łóżko dziewczyn. Ja też tam z nimi tak mam pokój. Mm. Obok kosza śmieci na nim miska, lodówka i kuchenka. A to słyszę śniadanie. A to są gitardy małe. To chciałabym podzielić się o tym summertime i pokazać wam mój tatuaż. I całuski, powodzenia jeszcze raz w bijaniu yy, dwustu łapek w górę.